Gdzie ma być Alicja Tracz, kiedy wygrywa się taki konkurs?
Na naszej kanapie odpowiadam.
Tak jest!
Czy dostałam szóstkę z odpowiedzi? Nie dość, że Alicja, brawo.
<laughs> Brawo!
Nie dość, że Alicja, to jeszcze mama Anna,
Ania?
Dzień dobry.
siostra Ola i tata Krzysztof. Rodzina Traczów w komplecie.
Witamy.
Czy rodzina Traczów w ogóle dotarło do rodziny? Mamy, taty, siostry, co się stało wczoraj?
Chyba jeszcze nie, dopiero powoli zaczyna do nas docierać.
A do Alicji dotarło?
Do mnie jeszcze też nie.
Bo my ci bardzo gratulujemy. Pięknie śpiewasz. Pokazałaś to już nie raz, nie dwa, więc absolutnie super. My...
Jest, jesteś super promyczkiem.
Dziękuję bardzo.
Od kiedy ty śpiewasz, powiedz, kochana?
Myślę, że śpiewam tak od czwartego, piątego roku życia.
Jakie były twoje przeboje, jak miałaś cztery, pięć lat?
Ojejku, nie <laughs> pamiętam.
Nie pamiętasz? No pewnie siostra pamięta.
O, z moją pamięcią to też kiepsko.
Mhm.
Świetnie. No dobrze.
Ale słuchajcie, to jest bardzo uzdolniona rodzina, bo Ola, czyli siostra Ali, też śpiewa.
Słuchajcie, kto...
Prawda, Olu?
No wy chyba nagrałyście coś razem, dziewczyny, co?
Prawda? Tak, nagrałyśmy nasz wspólny singiel.
I jak, jaki był refren? Dacie nam próbkę? No, dziewczynki, no.
Przed nami cały świat.
Przed, przed nami, przed nami cały świat.
No, no, no.
No i już. No co, co tu więcej śpiewać?
Fajna próbka.
To wszystko jest jasne. W tym komunikacie zawarte są wszystkie najważniejsze informacje.
To się trochę zda- zgadza, że przed nimi cały świat.
No, świat czeka.
Świat czeka na wasze talenty, dziewczyny.
Marzyłaś o tym, żeby mieć szansę na występ w Eurowizji?
Tak, tak, bardzo.
Ania, a ty dobrze typowałaś, oglądając wczorajszą szansę?
Powiem ci szczerze, że miałam nosa, miałam nosa, czułam, że to tak będzie, ale przede wszystkim, słuchajcie, wzruszyć Dawida Kwiatkowskiego. No, Ala, powiem ci, że Dawid tam łezkę uronił. Ciekawa jestem, czy rodzice w ogóle spali, bo ja jestem mamą i ja bym na pewno nie zasnęła. Na pewno.
Ja miałam wielki problem z zaśnięciem, naprawdę. Bardzo długo nie mogłam zasnąć. Wszystkie emocje chyba dopiero wychodziły ze mnie.
Słuchajcie, a co to oznacza, że teraz y, będzie Eurowizja i trzeba wystartować? Jak to dla waszej rodziny, jakie to zmiany będzie oznaczało?
Myślę, że będą olbrzymie zmiany, choć tak naprawdę to chyba jeszcze sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak to wszystko będzie wyglądało.
Mhm.
Krzysztof?
Będziemy na bieżąco się dostosowywać.
Mhm.
Mhm.
Ale już mieliście pierwsze rozmowy z producentami, już były jakieś ustalenia. Czy na razie jeszcze jest tylko echo zwycięstwa?
To chyba przed nami.
Okej, okej.
Mhm. Słuchajcie, no i jak wy będziecie świętować to z- zwycięstwo? To, że Alutka przejdzie, że będzie występowała w Eurowizji Junior. Jak wy, co wy sobie w domu fajnego zrobicie? Ugotujecie sobie coś, pójdziecie, nie wiem, gdzieś świętować na spacer długi. Macie już jakieś plany?
Jeszcze nie mamy planów. Wczoraj zaczęliśmy od sushi,
Okej, okej.
a na następne dni musimy coś wspólnie wymyśleć. Na, na pewno zrobimy coś fajnego, żeby dziewczyny były zadowolone.
Dziewczyny na pewno coś wymyślą.
Dobra, dziewczyny, to teraz była próbka mała, na trzy, cztery, dogadajcie się, przed nami cały świat. Ja poproszę, ja uwielbiam, jak tu się w tym programie śpiewa. Namówcie się Oleńka i Ala. No.
A Marzena, zrobisz chórki? Zrób, żeby dodać dziewczynom otuchy.
Nie śmiem, nie śmiem.
No dobra.
Naprawdę nie śmiem. No.
No właśnie tak to widzisz bywa, Marzena.
No, dziewczyny.
Ale ty jesteś twardzielką. Zaraz będziesz za nie śpiewać.
No.
Ala, ja mam inny pomysł. Rozgrzej się na scenie. Co ty na to? I zaśpiewaj nam to, co sprawiło, że będziesz śpiewać w Eurowizji.
I że dużo będzie?
No tak, tak.
Dobra, cała pieśń? No to dobrze.
Ala, na scenę, prosimy cię. Trafisz sama.
Zapraszamy na scenę.